Dzisiaj przedstawię Wam jeden z bardzo tanich, niemniej bardzo ciekawych chińskich zegarków kwarcowych. Przed Wami addiesdive MY-H3-C. Jest to zegarek, który w swojej stylistyce wprost nawiązuje do znanego i szanowanego Rolexa Yachtmastera. Zegarek kupiłem końcem stycznia za kwotę około 130 zł. Czasomierz przychodzi w plastikowym pudełku wyścielonym pianką. W środku mamy też narzędzie do skracania bransolety, kartę gwarancyjną oraz instrukcję obsługi. Wykonanie instrukcji bardzo mi się podoba, chociaż nie uświadczymy tutaj języka polskiego. Samo pudełko i wypełnienie wygląda dosyć tandetnie, ale to nie ono się liczy. Boom na chińskie zegarki oraz ich zaistnienie w świadomości przeciętnego zegarkowego konsumenta nastąpił w okolicach lat 2015-2017. Chińskie zegarki co prawda istniały od lat, dla przykładu Seagull istnieje od 1963 roku, ale dopiero ta fala upowszechniła i rozsiała chińskich producentów na całym świecie. W tym procesie nieoceniony wkład miał dynamiczny rozwój platform sprzedażowych takich jak AliExpress. Chińskie zegarki dzięki AliExpress wywróciły rynek budżetowych zegarków do góry nogami. Z jednej strony oferują świetny stosunek ceny do jakości oraz znakomite parametry. Z drugiej są często krytykowane za brak oryginalności, odtwórstwo, brak własnych projektów, a nawet wprost za kradzież własności intelektualnej. A teraz, drogi widzu, daj łapkę, jeżeli też kiedyś kupiłeś chiński zegarek z AliExpress. Przejdźmy zatem do recenzji. Zegarek napędzany jest kwarcowym mechanizmem Miyota 2115, czyli dokładnie takim samym jak recenzowana ostatnio Festina. Koperta i bransoleta są wykonane ze stali 316L, a sama bransoleta jest wykonana z pełnych ogniw. Szkiełko jest mineralne z powłoką AR oraz cyklopem na godzinie trzeciej. Mamy zakręconą koronkę, deklarowane 200 metrów wodoodporności oraz zakręcany dekiel. Waga zegarka wraz z bransoletą to 148 gramów. Grubość zegarka to 13 mm. Wielkość koperty wynosi 41 mm bez koronki. Lug to lug wynosi 20 mm. Wskazówki oraz indeksy pokryte są szwajcarską lumą BGW9. Tak deklaruje producent. Jak wspomniałem, zegarek wykonany jest ze stali 316L. Koperta i bransoleta są szczotkowane, jedynie boki koperty oraz bransolety są polerowane na lustro. Bezel ma 120 klików, nie ma luzów, klik jest wyczuwalny i słyszalny. W mojej opinii wypada znacznie lepiej niż recenzowana ostatnio Festina. Indeksy na bezelu są polerowane na lustro i bardzo mocno odbijają promienie słoneczne.
Są one dosyć ostre w dotyku. Zegarek używam od około pół roku i albo się już do tej ostrości przyzwyczaiłem, albo krawędzie się naturalnie wyokrągliły i lekko zatarły. Koronka jest zakręcona i sygnowana logiem marki addiesdive, czyli dwoma skrzyżowanymi harpunami. Po odkręceniu naszym oczom okazuje się uszczelka na koronce. Standardowo mamy dwie pozycje. W pierwszej ustawiamy datę, a w drugiej godziny i minuty. Bransoleta jest wykonana poprawnie. Nie uświadczyłem na niej żadnych zadziorów, niedoskonałości czy innych ostrości, które były obecne na bezelu. Sama bransoleta jest wykonana z pełnych ogniw, szczotkowana i po bokach wykończona na błysk. Jest to spójna stylistyka z kopertą. Zapięcie jest pewne. Nigdy nie miałem wrażenia, że zegarek spadnie z ręki i zostanie zgubiony. Jest to mniej więcej jakość wykonania na poziomie Seiko 5. I na pewno dużo wyższa niż w budżetowych Casio. Dekiel jest zakręcony. Ja ze swojego egzemplarza nie zdjąłem nawet folii. W centralnej części wykończony jest matowo z wypukłym, błyszczącym logo producenta. Wokół niego widzimy błyszczące wykończenie z napisem Stainless Steel Sport Diving Waterproof 200 meters addiesdive. Sam napis jest wypukły i wyczuwalny pod palcem. Natomiast ja to odkryłem dopiero w momencie bliższego oglądania go do celów mniejszej recenzji. Wniosek płynie z tego taki, że jest on wykończony co najmniej poprawnie i nie drapie on ręki. Oglądając kopertę od spodu widać okręgi, które są efektem niepoprawnego wyszczotkowania koperty od spodu. Mi one bardzo przypominają ślady, jakie zostawia tokarka. Tarcza zegarka jest bardzo skromna. Ma kolor ciemnego granatu przechodzącego w czerń. Szkoda, że nie mamy tutaj bardziej finezyjnego wykończenia tarczy. Indeksy na co piątej minucie są nakładane. Obwódka z polerowanej stali wypełniona lumą. Indeksy minutowe są natomiast malowane. Luma jest bardzo dobra. Producent deklaruje, że jest to szwajcarska luma BGW9 i muszę przyznać, że jest o niebo lepsza niż w recenzowanej ostatnio Festinie. Zależnie od poziomu naświetlenia możemy odczytać godzinę przez całą noc w całkowitej ciemności. Wskazówki są typowo diverowe. Kształt jest w zasadzie taki jak w pierwowzorze. Wykonane są z polerowanej stali oraz wypełnione lumą. Na tarczy na godzinie 12 znajduje się logo producenta oraz jego nazwa, a na godzinie 3 mamy datownik oraz cyklop, który jest poprawnie przyklejony i dobrze spełnia swoją rolę. Na godzinie 6 umieszczony został napis Divers 200 meters. Samo szkło jest mineralne, a nie szafirowe. Natomiast jest pokryte powłoką antyrefleksyjną, czego nie spodziewałem się w zegarku w cenie 3 kebabów. Addiesdive MY-H3-C wyróżnia się atrakcyjnym wyglądem i robi bardzo dobre wrażenie. Natomiast należy pamiętać, że jest to homaż, co nie każdemu się spodoba. Na plus zasługuje pełna wodoszczelność 200 metrów oraz wyraźna, długo świecąca luma.
Ogromnym zaskoczeniem jest również antyrefleks, co jest wyjątkiem w budżetowych zegarkach. Wykonanie zegarka prezentuje się poprawnie i sprawia wrażenie droższego niż jest w rzeczywistości. Nie ukrywam, że przyciąga on wzrok osób średnio lub słabo zaznajomionych z zegarkami. Z drugiej strony bezel i spód koperty mają trochę niedoróbek. Dla niektórych minusem może być brak mechanizmu automatycznego. No i warto pamiętać, że jest to homage, czyli stylistycznie jest to kopia 1 do 1 Yachtmastera, co nie każdemu musi odpowiadać. Mi osobiście brakuje tutaj szkła szafirowego oraz ciut lepiej wykonanej tarczy. Dzięki, że dotrwałeś do końca. Jeśli Ci się podobało, kliknij suba i łapkę. To dla Ciebie jedno czy tam dwa kliknięcia, a dla mnie duży krok w rozwoju tego kanału. Dzięki i do zobaczenia w przyszłości. Cześć!